McLaren nie potrafi wygrywać wyścigów, a ja wam wytłumaczę dlaczego. Zapraszam. Za nami kolejne fantastyczne Grand Prix i myślę, że wszyscy doskonale bawili się oglądając wczorajszy wyścig, ale wielu fanów McLarena albo fanów po prostu dobrego ścigania może czuć się zawiedzionym tym, co robi w tym sezonie McLaren, jeżeli chodzi o podejmowanie kluczowych decyzji w trakcie wyścigu. I wczoraj mieliśmy doskonały przykład tego, jak ważna jest komunikacja pomiędzy kierowcą a zespołem w trakcie wyścigu, dlatego że właśnie ten aspekt najbardziej kulał w trakcie Grand Prix Wielkiej Brytanii i chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się temu, co wydarzyło się na przestrzeni tych pięćdziesięciu dwóch okrążeń, że zamiast dowieść dublet, McLaren dowozi raptem trzecie i czwarte miejsce. Wyścig zaczęli dosyć standardowo dla siebie, czyli utrzymywali w miarę spokojne tempo, nie chcieli zbyt mocno naciskać na, w tej pierwszej fazie wyścigu, żeby prawdopodobnie wydłużyć żywotność opon i móc przycisnąć trochę później, ale wiemy, że zaczęło padać na pewnym etapie. To było dziewiętnaste okrążenie, kiedy te kluczowe decyzje trzeba było zacząć podejmować. Gdy zaczęło padać, zobaczyliśmy bardzo mocne tempo McLarena. Zarówno Oscar Piastri, jak i Lando Norris momentalnie wyprzedzili duet Mercedesa i zdawało się, jakby mieli dodatkowy jakiś mikrobieżnik stworzony na oponie, dlatego że ich przewaga była w tamtym momencie naprawdę gigantyczna. Super, że potrafisz się odnaleźć w takich zmiennych warunkach, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodu, jeżeli chodzi o wyciąganie jak najwięcej prędkości ze sprzętu, którym dysponujesz. I tak, czyste tempo w takich warunkach jest bardzo ważne, ale jeszcze ważniejsze są decyzje strategiczne, które się podejmuje w trakcie takiego wyścigu. Padać zaczęło około dziewiętnastego okrążenia. I to, na co chciałbym wam zwrócić uwagę w tym konkretnym przypadku, to jest jaka była komunikacja na linii zespół a kierowca, jeżeli chodzi o zespół McLarena, dlatego że tutaj czegoś brakuje i to po obu stronach. Pierwszym wielkim błędem McLarena było to, że nie wykonali podwójnego pit stopu, gdy już warunki nie pozwalały na pozostanie na torze. Tylko jest to sytuacja o tyle ciekawa, że okrążenie wcześniej, to było dwudzieste piąte kółko, czyli moment, w którym pod koniec tego okrążenia Max Verstappen zjedzie po zmianę opon. Oscar Piastri jest instruowany przez swojego inżyniera, że jeżeli Lando pozostanie na torze, to Oscar Piastri ma zjechać do alei serwisowej. Lando pozostaje na torze, a Oscar Piastri nie zjeżdża, za to za ich plecami Max Verstappen właśnie pociąga za spust, jest pierwszym kierowcą z czołówki, który zmienia opony na przejściówki. Jeżeli chodzi o Maxa Verstappena, to tutaj Red Bull podjął decyzję, dostał informację: Max, zjeżdżasz na tym okrążeniu, tam komunikacyjnie wszystko jest dopięte na ostatni guzik i tych komunikatów, jeżeli chodzi o jakieś dywagacje, rozważania na temat tego, co należy zrobić w trakcie wyścigu, Tego praktycznie nie ma. Max wysyła proste komunikaty, proste komunikaty trafiają do Maxa i te decyzje są podejmowane w ułamku sekundy. Na następnym okrążeniu Lando Norris zjeżdża do alei serwisowej, a Oscar Piastri zostaje na torze, co już w dojeździe do ostatnich zakrętów było widać, że jest błędem, dlatego że kosmicznie się ślizgał i było wiadomo, że straci mnóstwo czasu, ale nie było jeszcze na tamtym etapie wiadomo jak dużo. Okrążenie później było już wszystko jasne, stracił siedemnaście sekund do Lando Norrisa na tym, że pozostał na torze. Przepaść. Ale okej. Trzeba było zaryzykować, nie zrobili tego, to był wyraźny błąd, ale dowiedzieliśmy się o tym dopiero po fakcie tak naprawdę. I można w jakiś sposób usprawiedliwiać McLarena, że nie chcieli aż tak ryzykować, bo może by się potknęli operacyjnie, bo może wtedy pit stop Lando Norrisa też by nie wyszedł, dlatego że byliby zestresowani tym, że muszą wykonać dwa pit stopy jeden po drugim i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście gdybanie, bo Mercedes zrobił podwójny pit stop i to im się udało. W zasadzie najlepiej jak to można było rozegrać. George oczywiście stracił trochę czasu, ale hej, no nie był siedemnaście sekund za liderem wyścigu. Sam Andrea Stella przyznał po zakończeniu Grand Prix, że byli trochę chciwi, jeżeli chodzi o tą sytuację, dlatego że chcieli stracić jak najmniej czasu, a w rezultacie stracili go najwięcej jak się dało. Ale okej, lider zespołu cały czas jest w grze o zwycięstwo w tym wyścigu i to jest tak naprawdę najważniejsze dla ekipy. Oscar Piastri dostał rykoszetem w tej sytuacji, ale można to jakoś przełknąć. Poza tym warunki cały czas były zmienne, więc wszystko się mogło jeszcze wydarzyć. Ważniejsze jest to, co wydarzyło się w momencie, gdy tor już przesychał i trzeba było podjąć decyzję, jak przeprowadzić ostateczną fazę tego wyścigu. Przesłuchałem całą komunikację pomiędzy Lando Norrisem a jego inżynierem i chciałbym przytoczyć teraz najważniejsze komunikaty, które padały w trakcie tego wyścigu w tej decydującej fazie. Myślimy, że softy będą w porządku. To chyba muszą być softy. Jest wciąż dosyć mokro. Hamilton i Red Bull zjeżdżają do alei serwisowej. Czy zakładają softy? Na okrążeniu wyjazdowym softy wyglądają na szybsze. Oscar jedzie na mediumach. Box, box, Verstappen jedzie na hardach. Musimy zjechać. Softy będą lepsze. Każda sucha opona. Ok? Możemy wybrać pośrednie jak Verstappen albo miękkie jak Hamilton. Hamilton. Może jak Hamilton. Nie wiem, to bez znaczenia. Pojedziemy na miękkich. Nie macie wrażenia, że ta rozmowa jest straszliwie chaotyczna? Lando Norris w trakcie tych wszystkich e, dialogów jedzie z prędkością średnią powyżej dwustu kilometrów na godzinę i ma strasznie dużo tak naprawdę do przetworzenia i do zastanowienia się, co ma zrobić. Już nie mówiąc o tym, że inżynier Lando kopsnął się w trakcie tej komunikacji, dlatego że raz powiedział, że Verstappen jedzie na oponach twardych, a potem powiedział, że jedzie na oponach pośrednich. Dla porównania, mógłbym wam zacytować, jak wyglądała cała rozmowa Maxa Verstappena i Giampiero Lambiase, ale to się ograniczyło do tego, że Max został po prostu ściągnięty z toru. Zanim jednak Max został ściągnięty do alei serwisowej, nie było tam żadnych rozważań na temat tego, jakie opony wybrać, co zrobić, kiedy zjechać i tak dalej, i tak dalej. Nie. Inżynier Maxa zadawał mu bardzo proste pytanie. Jakie są warunki na torze i czy zjeżdżamy? I Max wtedy odpowiadał, że mm, nie jest jeszcze do końca przekonany, bo jest trochę mokro. I to pytanie było powtarzane kilka razy i to tyle. Cały czas po prostu monitorowali sytuację, żeby w dobrym momencie wybrać sliki. Nie zastanawiali się, jaką oponę, kiedy, co robią inni. Max miał proste zadanie: ocenić, jakie są warunki na torze, a zespół wykona resztę. Bo tam też nie padło pytanie, jakie chcesz opony, a Red Bull tak naprawdę był tutaj w gorszej sytuacji, jeżeli chodzi o możliwości, dlatego że mieli tylko jeden zestaw nowych opon i były to opony twarde. I tutaj wróćmy do wątku, który poruszył Lando Norris. On powiedział, że prawdopodobnie miękkie opony będą lepsze, że miękkie opony trzeba wybrać na ten przejazd. Dlaczego tak powiedział? Ano dlatego, że miękkie opony szybciej łapią temperaturę i biorąc pod uwagę to, że Lando obawiał się prawdopodobnie tego, jak szybko będzie przesychał tor, to znaczy, że będzie jeszcze dużo miejsc, które potencjalnie będą mokre i z którymi będzie musiał sobie radzić na slikach, to miękka opona, która będzie miała wyższą temperaturę, lepiej po prostu będzie kleiła w tych miejscach. Okazało się to błędnym tokiem myślenia, dlatego że zaraz po tym, gdy Lando Norris zmienił opony na miękkie, to Max Verstappen jechał praktycznie takim samym tempem co on. A dwa, trzy okrążenia po tym, gdy Lando Norris spędził na miękkich oponach, to Verstappen zaczął nadrabiać do Brytyjczyka, no i jak wiemy, finalnie go wyprzedził. Co natomiast działo się w tym czasie u Oscara Piastriego, który dostał komplet pośrednich opon? Oscar Piastri w tym czasie nadrobił pięć sekund do Lewisa Hamiltona i prawie dziesięć sekund do Lando Norrisa, jadąc na pośredniej mieszance. Względem Maxa Verstappena jechali bardzo, ale to bardzo podobnym tempem. Mniej więcej dziewięć sekund różnicy utrzymało się między nimi od momentu wyjazdu z alei serwisowej aż do zakończenia wyścigu. W przypadku Lewisa Hamiltona również komunikacja radiowa ograniczyła się do pytania Lewisa, jakie aktualnie panują warunki na torze, i gdy padło hasło, że jest już dostatecznie sucho, to Lewis po prostu został ściągnięty z toru. Tylko że w przypadku Mercedesa oni postawili na softy, uznali, że dla nich to jest najlepsza strategia, no i jak się okazało, faktycznie tak było. Lando Norris po zakończeniu tego wyścigu powiedział: nie podejmuję właściwych decyzji. Jestem dzisiaj na siebie zły, że nie podjąłem niektórych decyzji właściwie i tego nienawidzę. I z jednej strony powinien się obwiniać, a z drugiej strony też jest naprawdę dużo rzeczy do przegadania z zespołem, bo to też nie powinno wyglądać tak, że sam kierowca w trakcie wyścigu musi podejmować jakieś analityczne decyzje i przetwarzać to, co dzieje się aktualnie na torze, nie mając wglądu we wszystkie dane.
Jak widać, zarówno Mercedes, jak i Red Bull byli przygotowani na taką sytuację i mieli dwa zupełnie inne pomysły na to, jak potencjalnie zareagować na takie, a nie inne warunki. W McLarenie mam wrażenie, że nie byli gotowi ani na to, co zrobić, kiedy zacznie padać, ani na to, co zrobić, kiedy już padać nie będzie i tor będzie się robił coraz bardziej suchy. I mamy tutaj pewien absurd, bo McLaren bez wątpienia jest jednym z najszybszych samochodów w stawce w tym momencie i mógł tutaj spokojnie wygrać i to prawdopodobnie mógł dowieść dublet. I różnica w tym wyścigu polegała tylko i wyłącznie na tych detalach strategicznych, które znowu w tym zespole zawiodły. Przypomina mi się Grand Prix Kanady, kiedy Lando Norris miał prawie trzydzieści sekund razem z zespołem na to, żeby przygotować się, co zrobić w momencie, gdy pojawi się samochód bezpieczeństwa. Michał Gąsiorowski stworzył fantastyczny materiał, który emitowaliśmy w Viaplay, gdzie pokazał dokładnie, ile czasu minęło od momentu, gdy Logan Sargeant stanął na torze, do momentu, w którym pojawił się samochód bezpieczeństwa i trzeba, i można było zjechać do alei serwisowej. Wtedy McLaren też całkowicie przespał ten czas i nie byli gotowi na to, że w momencie, gdy będzie od razu informacja, jest samochód bezpieczeństwa, to okej, go, zjeżdżamy natychmiast. Jakieś procedury strategiczne tam cały czas zawodzą i jeżeli faktycznie, tak jak Zak Brown mówił jeszcze przed tym wyścigiem, chcą walczyć o mistrzostwo konstruktorów z Red Bullem, no kurczę, to nie mogą sobie pozwalać na tego typu wtopy. A naprawdę to zaczyna wyglądać tak, że to inżynier z kierowcą w trakcie wyścigu prowadzi pogawędkę. Słuchaj, może byśmy założyli te miękkie opony, co myślisz? Wiesz, Hamilton, no, Hamilton jedzie na miękkich oponach, to, to może być dobre, to może być dobre, ale w sumie, a wiesz, mi obojętnie. A wiesz, Lando, no, Max jedzie na pośrednich. No, ale to wiesz, Lando, pojedziemy na miękkich oponach. Ludzie, to nie jest rozmowa przy kawie, tylko jest Grand Prix. I jest naprawdę szereg określonych sytuacji, które mogą się wydarzyć w trakcie wyścigu. Tak jak w Kanadzie przykładem był samochód bezpieczeństwa, tak w momencie, gdy wiemy, że będzie deszczowa pogoda, to jasnym jest to, że trzeba będzie podejmować decyzję, kiedy robimy ruchy strategiczne. Chyba dosyć naturalne, że trzeba mieć zaplanowane, co zrobić, gdy padać przestanie i jaką oponę się wybiera. A w momencie, gdy masz ten komfort i możesz naprawdę wybierać spośród trzech różnych mieszanek i jesteś świetnie ustawionym strategicznie do tego wyścigu, to nie powinno tak być, że potykasz się o własne nogi. McLaren dosłownie wsadził kij w szprychy własnego roweru. A z drugiej strony, jak sobie o tym wszystkim myślę, to McLaren jest w o tyle trudniejszej sytuacji niż Red Bull czy Mercedes, że oni nigdy nie dominowali. I wiem, że brzmi to dosyć zabawnie, ale ich decyzje kosztują najwięcej i uczą się dosłownie na własnych błędach. Tylko że na razie cały czas wychodzą nowe scenariusze, z którymi oni muszą się oswoić i muszą zdać sobie sprawę, W zasadzie o istnieniu tych scenariuszy i ile błędy popełniane w różnych scenariuszach będą ich kosztować. Prowadzisz wyścig, musisz wiedzieć, co zrobić, gdy pojawi się samochód bezpieczeństwa. Prowadzisz w wyścigu, musisz wiedzieć, co zrobić, gdy przestanie padać i trzeba będzie zmienić opony na sliki. Brzmi to banalnie prosto, ale oczywiście to jest Formuła jeden, mają tam mnóstwo danych, te decyzje są bardzo trudne do podjęcia, ale jakoś w Mercedesie i w Red Bullu radzą sobie z podejmowaniem tych decyzji. To znaczy, że da się tego nauczyć i nie musi to być wcale tak chaotyczne, a może się sprowadzać do naprawdę bardzo prostych komunikatów, do wręcz żołnierskich słów. To wszystko polega na przygotowaniu się odpowiednim do wyścigu i założeniu, co może się wydarzyć. A tutaj założeniem miał być chyba refleks kierowców i inżynierów, że będą w stanie na tyle szybko zareagować na aktualną sytuację i dostosować się do tego, co dzieje się aktualnie na torze, że jakoś się to uda. Ale w Formule jeden, gdy masz pięciu kierowców, którzy jadą naprawdę bardzo podobnym tempem do siebie, nie możesz liczyć na spontaniczność i na to, że jakoś się uda. Nie. Do zwycięstwa trzeba się przygotować. I McLaren ma jeszcze długą drogę do tego, żeby być świetnie przygotowanym do zwyciężania. Ale jak to mówią, kto się nie przewróci, ten się nie nauczy. I z tą myślą was dzisiaj zostawiam. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej sytuacji. Czy McLaren naprawdę aż tak bardzo się potyka? Czy rozumiecie te błędy? I czy to się jeszcze zmieni do końca sezonu? Bo na razie wygląda to dosyć mizernie. Zostawcie też łapkę w górę, będzie mi bardzo oczywiście miło i subskrybujcie ten kanał, jeżeli podoba wam się ten film. Dzięki wielkie i do zobaczenia.